Od 2008 roku pomagam mężczyznom w tym, żeby osiągnęli swoje relacje z kobietami. Od 8 lat jestem abstynentem. I temat na film dzisiaj to jest używki, a podrywanie. Czy alkohol jest potrzebny do tego, żebyś poznawał kobiety? Nie, nie jest. I gorąco polecam Ci nauczenie się poznawania kobiet na trzeźwo. Na przykład na moich szkoleniach ja nie mogę nikomu nic zabronić, ale zalecam moim klientom, żeby nie pili alkoholu, ponieważ po pierwsze, jeżeli nauczysz się poznawać kobiety na trzeźwo, to będziesz po prostu niezniszczalny. <coughs> Będziesz tak się czuł. Zdobędziesz większy szacunek do samego siebie. Oczywiście bardzo proszę, żeby też wysoko funkcjonujący alkoholicy nie hejtowali tego filmu, albo osoby, które lubią się napić od czasu do czasu. Mówię to dla osób, które szukają w alkoholu pomocy i w innych używkach, pomocy w tym, żeby być bardziej towarzyskim, być bardziej pewny siebie, lepiej sobie radzić z odrzuceniem. To jest ślepa uliczka. Jeżeli jesteś w miejscu, w którym musisz się znieczulić, żeby funkcjonować, to proponuję zmienić miejsce. Alkohol nie jest Ci do niczego potrzebny. Ja mam swoje powody, dla których nie piję, ponieważ są w moim życiu ważne osoby, które potrzebują tego, żebym był cały czas, może nie na posterunku, ale żebym był cały czas dla nich w najlepszej dyspozycyjności. Alkohol nie jest zbieżny z moimi celami życiowymi. Nikogo nie zamierzam tutaj ani odwodzić, ani namawiać, ani krytykować. Kiedyś tankowałem, rzeczywiście tankowałem i radziłem sobie bardzo dobrze w tym temacie, aż za dobrze. Nigdy nie było to takiego skraju totalnego upodlenia, ale tak, był taki moment, kiedy rzeczywiście odpiąłem wrotki i bawiłem się srogo. A od 8 lat nie poznałem ani jednej kobiety w stanie chociaż lekkiego upojenia alkoholowego czy znieczulenia innymi używkami. Uważam, że nie jest to konieczne. Jestem żywym dowodem na to, że nie trzeba pić, jarać zielska i wciągać w nos, żeby sobie radzić w relacjach z kobietami. Nie jest to potrzebne. Da się żyć bez tego i dlatego proponuję Ci, jeżeli masz pomysły a propos nosa, z przeziębienia właśnie wyszedłem. A propos nosa, <laughs> no właśnie.
Tak, kiedy przestaniesz pić alkohol całkowicie, zwłaszcza jeżeli będziesz wychodził na podryw, to wzrośnie Twoja umiejętność do radzenia sobie z negatywnymi emocjami. Ja wiem, że te rzeczy potrafią ułatwiać, ale w krótkim okresie. W drugim okresie zapłacisz tak naprawdę dużą cenę za to, czego Ci nie życzę. Czego Ci nie życzę, dlatego jeżeli chcesz szybko i się uczysz, chcesz szybko pomóc sobie w kontaktach z kobietami, to proponuję przestać pić. Oczywiście, jeżeli ktoś pije, słuchaj, ja nie bronię, ja nie krytykuję, nie oceniam, każdy sobie radzi z tematami, spędza czas tak jak potrafi. Ja też w pewnym momencie życia sobie nie odmawiałem i rozumiem motywacje, które mogą tobą kierować, ale mówię Ci ze swojego doświadczenia, nie musisz tego robić. I to jest wspaniałe uczucie wolności. I powiem Ci tak, że kiedyś też się bałem, że to mi ograniczy opcje. Pewne opcje ograniczyło, ale pewne opcje otworzyło. I na pewno takich kobiet jest statystycznie mniej, bo w tym kraju pijesz, gdy się cieszysz, pijesz, gdy jesteś smutny. Ludzie zmienili miłość do życia w miłość do wódki, ale dalej to Ci pozwala wyłuskiwać naprawdę, naprawdę perełeczki. Oczywiście nie mam nic do ludzi, którzy piją alkohol czy stosują inne używki, to jest wasza indywidualna kwestia. Ja w ten etap w swoim życiu uważam za całkowicie zakończony i nie zamierzam do niego wracać. Nie wywyższam się, po prostu wy lubicie stan pijaństwa, ja wolę stan trzeźwości, <clears throat> bo stan pijaństwa już znałem dosyć dobrze. Tyle. Tyle ode mnie, więc jeżeli chcesz się nauczyć poznawać kobiety na trzeźwo, wiecie jak to robić tak, żeby zbudować swoją pewność siebie do takiego poziomu, żeby alkohol i używki nie były Ci potrzebne, oszczędzisz zdrowie i pieniądze. Klikasz pod tytułem 3 kropki więcej, linki w opisie i masz tam dostęp do moich kursów, które na pewno Ci w tym pomogą. Pozdrawiam, cześć i zapraszam do subskrypcji tego kanału.